Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Chrystus wzywał do tego, żeby wybierać w swoim życiu, żeby wybierać drogę. Bo mówił o tym jasno, że jest dwie drogi. Droga wąska, która prowadzi ku życiu, ale która jest wąską i stromą, trudną do chodzenia. I jest droga szeroka, którą, mówi Chrystus, idą prawie wszyscy, bo jest wygodna, bo nie wymaga żadnych wielkich nakładów sił, bo się na niej człowiek czuje dobrze, pewnie, bo tam On jest Panem. Chrystus mówił o tym, o czym mówiło pierwsze czytanie, że są te dwie drogi. I On wybrał tą drogę, tą drogę życia, drogę szczęścia. Mojżesz mówił: patrz, kładę przed tobą dzisiaj życie i śmierć, szczęście i nieszczęście. Nakazuję ci kochać Pana Boga, czyli chodzić Jego drogami, zachować przykazania. Chrystus wybrał tą drogę, tą drogę życia i nią szedł radykalnie cały czas do końca, aż po śmierć. Umarł, przyszła ta śmierć, jak na każdego przychodzi śmierć, ale to jest ta śmierć, która poprowadziła do życia, do zmartwychwstania, do szczęścia. I my również jesteśmy wezwani do tego, żeby wybrać, żeby iść tą drogą dobrą, drogą do Pana Boga. I dzisiaj dany nam jest psalm pierwszy. Również ten psalm, który mówi o tych dwóch drogach, czy o dwóch ludziach, którzy wybierają dwie różne drogi. Tego bezbożnego, występnego i sprawiedliwego.
To jest słowo, które mówi właśnie o drodze. Mnie bardzo jakoś tak dotknęło, że w tłumaczeniu na grecki w Septuagincie jest częściej mówione o tej drodze w Psalmie pierwszym, bo owszem jest to droga, którą idą bezbożnicy, grzesznicy i ludzie zdeprawowani, tak mówi Septuaginta. Można iść tą drogą, a można iść też tą drogą dobrą. I wtedy ten człowiek jest przyrównany do drzewa zasadzonego nad strumieniami wód. Czyli ostatecznie to drzewo rajskie, drzewo życia, które tam było, że ten człowiek staje się drzewem. Tym drzewem, które ciągle ma samo pokarm, bo jest zasadzone nad wodą i też ten pokarm daje innym. Strumienie wód. Jest piękne, że właśnie w tekście greckim jest powiedziane, te strumienie wód są nazwane podwójna droga. Nie tyle strumienie wód, co rozdzielająca się droga, rozdzielające się potoki, rozdzielająca się droga. Że nad tymi strumieniami, tak jak właśnie te strumienie, które są pewną drogą, również tą drogą morską, drogą do przebycia, którą można teraz przepłynąć, że tak jest i ta droga życia, że ona się rozdziela i na wiele strumieni. To jest jak Nil, który w delcie ma mnóstwo, nie wiem ile dziesiątków czy setek tych odnóg. Dzięki temu jest cała dolina, która jest totalnie żyzna. Delta Nilu, ta, która daje życie nie tylko sobie, ale i wielu, wielu innym. I teraz jest ta droga i dalej jest powiedziane, że wszystko, co czyni ten człowiek sprawiedliwy, udaje się. I znowu to słowo udaje się jest oddane przez wyrażenie, które mówi wybrać dobrą kontynuację drogi. Wybrać dobrą drogę, dobrą jej część. Jaką drogę wybierzesz, to będzie albo to udanie się, ta droga będzie miała swoją dalszą część, dalszą kontynuację dobrą, albo wybierzesz tą złą i wtedy ta droga zginie. Zginie razem z bezbożnym. To nie jest tak, że tylko bezbożny, ta droga zginie. Zginie również bezbożny.
O tym mówi ten psalm. Zapraszam do tego, żeby pójść za Chrystusem, bo Chrystus był tym szczęśliwym człowiekiem, błogosławionym mężem, który poszedł na tą drogą trudną, drogą krzyża, ale tą drogą, która doprowadziła go do Ojca, doprowadziła go do szczęścia. I to jest ta droga, na którą Pan Bóg zaprasza również nas. Obyśmy chcieli, obyśmy się zdecydowali z całą mocą pójść tą drogą, żebyśmy chcieli podporządkować się całkowicie Panu Bogu. Jest taka modlitwa irlandzka z IX wieku, która mówi o znaku krzyża, który człowiek robi, że to już jest wybór, że to już jest modlitwa. Chcę, żeby Pan Bóg mnie umocnił na tej drodze krzyża. Ja Jego wybieram, znam swoją słabość, więc proszę o to, żeby Pan Bóg mnie prowadził. I ta modlitwa brzmi tak. Znaczę znakiem krzyża moją twarz. Najpierw oczy, potem uszy, nos, usta. Kładę znak krzyża na gardle, na ciemieniu. Chronię znakiem krzyża moje barki, ramiona aż po same dłonie. Bądź znaku krzyża przy moich nogach, przy moich stopach. Niech będzie krzyż przede mną, za mną, po mej prawicy, po mej lewicy, przeciw kłopotom w górach i w dolinach. Niech widzę krzyż od wschodu, niech mnie osłania od zachodu, niech mi pomaga od północy i od południa. Żegnam znakiem krzyża moje serce. Niech będzie krzyż na mnie, niech będzie na niebie i przy ziemi. Niech krzyż zatrzyma nieszczęście, rany ciała i duszy. Żegnam się znakiem krzyża, kiedy siadam, kiedy leżę, kiedy stoję. Bądź krzyżu moją siłą, prowadź do Króla Niebios. Znakiem krzyża znaczę Ciebie, kraj, parafię, Kościół, świat cały. Niech nas wspomaga znak krzyża w tym i w przyszłym świecie. Broń nas znaku krzyża przeciw niebezpieczeństwom, ochraniaj od stóp do głów. Bądź z nami, krzyżu, aż do dnia ostatniego, kiedy umrzemy, kiedy zakopią nas w ziemi. Znaczę znakiem krzyża moją twarz i moje serce. I tym znakiem znaczę również Ciebie, kiedy udzielam Ci błogosławieństwa, kiedy wierzę mocno w to, jest to wiara oparta o Słowo Boże, że to, co czynię, to się to również dokonuje, że Ty, słuchając tego słowa o krzyżu, że przyjmujesz to błogosławieństwo, że to błogosławieństwo umacnia Ciebie na tej drodze krzyża, trudnej, pełnej przeciwności, tej drodze, która po ludzku skłania do ucieczki, ale tej jedynej drodze, która dzięki Jezusowi Chrystusowi z całą pewnością prowadzi do życia wiecznego.
Więc przyjmij to błogosławieństwo, tą rzeczywistość, która się wypełni w Tobie. Niech Pan Ci błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.